Witam was wszystkich bardzo serdecznie. W tym poradniku pokażę wam, jak zrobić intro łatwe, proste, łatwe, proste? Proste, fajne i to pierwsze, co potrzebujemy, to yy, z pulpitu wrzucić jakieś zdjęcia, na przykład takie jak to wrzucę. Myślę na przykład piosenkę taką jak moją ulubioną piosenki, e, tą. I jeszcze co tam potrzebujemy? Jakieś zdjęcie, no to też na pulpicie chyba mam. No albo może mam w dokumentach. Mm. Nie mam, no to więc będę musiał zminimalizować to i poszukać. <clears throat> Jest, dobra, tu. To więc mm, dokumenty i tutaj wrzucamy. Tak, dobra. I więc włączamy Camtasię i tutaj wchodzimy w dokumenty i tam, gdzie mamy zainstalowane, czyli tu. I dobra. Pierwsze, co musimy zrobić, to dodać trzy te traki i pierwszy i ustawić na to ok. Na przykład ustawię to na dwadzieścia pięć sekund. Dobra. I teraz to bym musiał ustawić. Nie. Pff, fuck. Delete. Mm. I tutaj powiększę to. O Boże, trochę za mocno. Dobra, tutaj i tutaj. Trochę rozciągliwe, ale jest git. I więc przybliżę trochę. Dobra. Następne dajemy tego naszego tego czegoś. <laughs> Naszego tego czegoś. Fajnie. Na przykład do trzynastu sekund. Ustawię go w tym rogu. Dobra. I muzykę. Muzyka będzie... Trzeba ją skrócić. Dobra.
Mm, a to może też dam dotąd. I następne musimy dać czwarty track mam. I wziąć teraz wejść w to i add coś tam. <laughs> Add coś tam, fajnie. No, coś sobie na przykład ustawić, na przykład obojętnie co, na przykład to. I tu i rozciągniemy. I tutaj na, na przykład napiszemy, czemu z dużych? Mm. Więc to musimy powiększyć. Na przykład na trzydzieści sześć i tak, i ustawię na przykład na jakieś tu, jakie tu na przykład ustawić. Na przykład to. I teraz kolor. Kolor ustawię na przykład, nie wiem, zielony. No i to będzie gdzieś tak bardziej tutaj się zaczynało. Tak. I do końca. Też co będziemy musieli zrobić, to wejść w audio i kliknąć tu i fade out, czy jak to się czyta. I ustawić jakoś tak. I możemy to trochę ściszyć, bo będzie trochę za głośno, bo ta piosenka jest głośna. I zobaczymy.
Road to Rome is not I road, so I'll take you along to a place called Africa.
Jak widać, nam tam coś tam jakoś wyszło. Ktoś nam pisze na Skype'ie. Dobra, już nic. Mm. I następne, co musimy też ustawić. Nie, to nie to. Poczekajcie. Co tam miałem ustawić? Aha. Ustawić takie te. Na przykład ustawimy to. To. Zobaczymy, jak to będzie. No niech będzie to. Mm. Tutaj.
Tutaj i tutaj. Ja daję zawsze na koniec, bo wy też możecie dawać jak chcecie po prostu. Mm. Jak wy tam chcecie. Ja lubię dawać tak, ale tutaj na tył tym nie da się. I to wygląda tak.
Road to Rome is not I road, so I'll take you along to a place called Africa.
No i zobaczmy koniec. No, jak widać, intro bardzo łatwe, a żeby to wysłać, to musimy dać tu i share coś tam i musimy się tutaj zarejestrować, dać dalej i tutaj dać, napisać na przykład moje drugie intro. I tutaj na przykład cześć. A tak to musimy to skopiować i żeby tutaj, żeby łatwo wyczytać. Mój czy moi? E. A dobra. No i tutaj dajemy, ja zawsze daję muzykę, dlatego że tam jest muzyka. <laughs> Lol. Dobra, i to, to, to by było na tyle. Ja się z wami żegnam, cześć, pa i na razie.